Niepokój o świat, jaki zostawimy naszym dzieciom. Czy będzie to miejsce, gdzie będą obcy dyktować nam, jak mamy żyć? Czy nasze dzieci będą musiały walczyć na ulicy o swoje miejsce do życia, jak dziś ludzie na Zachodzie? Czy za to umierali nasi przodkowie? Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Od naszych mądrych wyborów będzie zależeć, w jakim świecie przyjdzie nam żyć. A pierwszym krokiem do lepszej przyszłości jest wybór Krzysztofa Bosaka, człowieka, któremu braku trzeźwego spojrzenia i patriotyzmu zarzucić definitywnie nie można. Tylko Krzysztof Bosak jest gwarantem merytorycznej, trzeźwej oceny działań rządu. Tylko Krzysztof Bosak jest gwarantem końca polsko-polskiej wojny antagonizującej Polaków od wielu lat. Chcemy pokoju i stabilizacji. Głosujcie na Krzysztofa Bosaka. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. To były wypowiedzi naszych liderów w Państwa województwie. Poznaliście tych liderów. Zachęcam też, żeby się wymienić z nimi numerami telefonów, być w kontakcie, gdy coś robimy, albo zapisać się do poszczególnych partii Konfederacji, czyli do Ruchu Narodowego, Partii Korwin i Korony Grzegorza Brauna i razem z nami działać i tworzyć Konfederację, tworzyć drużynę Konfederacji. Zaraz też powstają kluby nasze Konfederacji i będzie tam też można się zapisać, wtedy nie trzeba wybierać między żadną partią, a tylko i wyłącznie być w klubie Konfederacji. Ale oprócz tych lokalnych liderów, w każdym mieście mamy też swoje organizacje młodzieżowe, które kształcą przyszłe pokolenia być może polityków, ale też samorządowców, społeczników i tak dalej. Zacznę od tej organizacji, która wychowała Krzysztofa Bosaka. Młodzież Wszechpolska i Piotr Zduńczyk, prezes na okręg lubelski.
No, tutaj poprawię, że jednak prezesem jeszcze nie jestem, powiedzmy. E, aczkolwiek e, tutaj e, powiedzmy najbardziej staram się wspierać Krzysztofa Bosaka e, w tej kampanii wyborczej. E, nie chcę być monotematyczny, jednakże ciutkę tego muszę e, poruszyć tematu. E, jest wiele powodów ku temu, aby głosować na Krzysztofa Bosaka. E, tutaj myślę, że kolega Rafał, kolega Jakub e, powiedzieli dość sporo, jak i inni mówcy. Natomiast jednym z ważnych takich powodów jest rodzina. Rodzina jako wartość. Jak wiemy, dzisiejsza władza, Prawo i Sprawiedliwość, jak i Andrzej Duda, rodzinę mają, powiedzmy, na ustach codziennie. Codziennie mówią o tym, jak to ważne jest, aby w Polsce wychowywać konserwatywnie, tradycyjnie dzieci. Tylko jak się to ma do faktów, biorąc pod uwagę, że pomimo, że ta partia ma prezydenta, większość parlamentarną, Trybunał Konstytucyjny, ostatnio również Sąd Najwyższy sobie przejęli, mają w zasadzie pełnię władzy w Polsce, a oni nie są w stanie Zaprowadzić w Polsce prawa, które uniemożliwi finansowania zagranicznych skrajnie lewicowych organizacji w Polsce. Jak to jest możliwe, że samorządowcy, tacy jak na przykład Rafał Trzaskowski, wprowadza sobie kartę L G B T plus? I jak to jest możliwe, że tutaj w Lublinie prezydent miasta Krzysztof Żuk finansuje skrajnie lewicowe organizacje promujące L G B T za nasze pieniądze podatników? To jest bardzo duży problem. Ja tutaj widzę dość dużą rozbieżność w tym, co mówi Prawo i Sprawiedliwość i tym, co robi. Ponadto tutaj kolega Rafał wspominał o wydarzeniach z, z tamtego roku, jeżeli chodzi o e, ma, tak zwany Marsz Równości. Warto jest zauważyć, że podczas niego, oprócz może dosłownie trzech, czterech osób, które faktycznie robiły zadymę i one zostały zatrzymane, zatrzymano, zatrzymano między innymi dziadka powyżej osiemdziesiątego roku życia, trzynastolatka wracającego z McDonalda i kalekę, który nie posiadał ręki. Wszyscy dostali y, ogólnie zarzut czynnej napaści na policjanta, prawda? Człowiek bez ręki, no, on zaatakował policjanta. Tak samo nasz jeden kolega z Młodzieży Wszechpolskiej został zatrzymany. W zasadzie nie wiadomo dokładnie za co. Również atakował policjanta czynnie, pewnie trzymając transparent z napisem Rodzina siłą narodu, prawda? Bo to jest czynna napaść na policjanta. Co lepsze, już ponad pół roku toczy się postępowanie, a on cały czas ma dozór policyjny i każdego tygodnia musi się pojawiać na komendzie policji, żeby czasem nie uciekł, bo to groźny przestępca, prawda? Jak się ma to, co się dzieje, to jak nasze państwo funkcjonuje, do tej rodziny, którą sobie, no przepraszam bardzo, wyciera mordę PiS. I to jest jeden z głównych powodów, dla których ja zagłosuję na Krzysztofa, ponieważ wiem, że ten człowiek od w zasadzie dwudziestu lat robi dosłownie to samo. To samo, tylko na wyższych poziomach. Ciągle się wspina po pewnej, po pewnej drabinie. Ciągle się profesjonalizuje, ciągle poszerza swój warsztat. Coraz to nowe środowiska gromadzi. Tutaj my tak naprawdę myślę, że głównie dzięki Krzysztofowi nasze środowiska wolnościowców, konserwatystów, konserwatystów, narodowców się zjednoczyły w Konfederację. Więc to jest główny powód, dla którego ja zagłosuję na Krzysztofa Bosaka. Jednakże zagłosowanie na Krzysztofa to jest, no umówmy się, raczej mały trud, prawda? Możemy pójść do lokalu, skreślić odpowiedni krzyżyk, pokazać dowód. Ogólnie piętnaście minut, raz na cztery lata to nie jest, myślę, to, na co nas stać. Tutaj jest bardzo dużo młodych ludzi, więc tutaj głównie do młodych chciałbym skierować apel. Mamy tutaj namiot Młodzieży Wszechpolskiej. Po pierwsze, można tam odebrać materiały wyborcze, banery, plakaty, ulotki. Jeżeli już się skończyły, to możecie poczekać. Zaraz przejdziemy na Stare Miasto do kolegów z Korwina, gdzie oni mają więcej tych e, produktów. Ponadto zachęcam, aby się zapisywać do naszej organizacji, do Młodzieży Wszechpolskiej. Tak samo jak Krzysztof Bosak, którego uformowała nasza organizacja, w której on był prezesem.
Ta organizacja mi osobiście dała bardzo dużo. Zmieniła mój charakter, nadała umiejętności organizacyjne. Ciągle mnie pod... Ciągle mi mój duch, powiedzmy, walki o lepsze jutro, o lepszą Polskę wzmacnia się dzięki tej organizacji. Dlatego wszystkich młodych do trzydziestego roku życia zachęcam, aby podejść do naszego namiotu oraz wpisać się na listę kontaktową, a my się będziemy kontaktować w sprawie dalszej, powiedzmy, wspólnej walki o tą lepszą Polskę. Dziękuję bardzo. Naprzód Polsko!
Dziękujemy serdecznie i nie przedłużając,